Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości półtora metra od pięćdziesięciu dwóch złotych, o wysokości metr osiemdziesiąt m od pięćdziesięciu ośmiu złotych. Komplet brama furtka wysokość półtora metra od tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, wysokość metr siedemdziesiąt od dwóch tysięcy dwustu złotych.
To jest impreza kładowa polegająca na y, przejechaniu odcinka trasy y, jak naj, w jak najszybszym cze- y, czasie, y, zameldowaniu się na mecie. Y, o, impreza trwa trzy godziny, jest później przerwa, go, godzinka jest na y, y, tankowanie, później go, dwie godziny w drugą stronę, żeby się w główce nie y, pokręciało. Y, no, mamy zawodników tutaj z, praktycznie z całej Polski. Y, no, generalnie jesteśmy zadowoleni.
Myślę, że, że impreza się udała, bo no nawet można powiedzieć, że mielibyśmy trzydziestu osobom, żeśmy odmówili ze względu na to, że tego typu rajd robimy pierwszy raz, chcemy się w ogóle zapoznać, zobaczyć, na jaki odcinek trasy możemy mniej więcej ile kładów puścić, więc to jest taki można zapoznawczy, tak?
Bo tak, bo tak to zawsze, zawsze robiliśmy y, te zawody przeprawowe, czyli zdobywaliśmy jakieś punkty w jakieś ukryte, a te są typowo takie y, na szybkość, można powiedzieć.
Ale
Zapytam o trasę, jak ona wygląda, ile ma kilometrów?
kilometrów to myślę, że ma około czternastu. Jest to zróżnicowana trasa. Nie ma zbyt takich ekstremalnych kawałków, gdyż mamy tu zawodników różnej klasy, więc nie chcieliśmy ich tam peszyć. Na razie zrobiliśmy trasę dla wszystkich. Jest trochę podjazdów, jest troszeczkę błota, bo nam troszeczkę pogoda dopisała. Mamy trochę szutru, mamy jakieś tam trawersy, więc wszyscy myślę, że coś dla siebie znajdą.
Jak organizacja tego typu wydarzeń wpływa na promocję gminy?
Myślę, że to fajna okazja, żeby ludzie z Polski poznali walory naszej gminy, szczególnie okolic Niekłania, naszych pięknych lasów. Myślę, że nie ma lepszej formy promocji niż to, że pojeżdżą sobie po tych lasach, zobaczą. Jest to kolejna inicjatywa, w którą zaangażowali się mieszkańcy.